Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w Totally Unbalanced, naszą ulubioną zabawę kulków! Z tej strony Kapitan Blady, jest ze mną Plagus, Paweł, Admiros i nasz nowy ku-, nasz, nasza nowa kulka, czyli Diabeł!
Nasz nowy kulkarz. Kręglarz. Kręgiel.
Elo, elo.
Jo,
No, dzień dobry, witam wszystkich
Tak, a dzisiaj
siema.
bardzo serdecznie.
Cześć.
zagramy sobie na nowej mapie wyścigu. Ostatnio graliśmy w piłkę nożną, znaczy piłkę kulkową, przepraszam. Piłkę
Piłkę kulkową.
Tak.
kulkową graliśmy ostatnio, graliśmy o-, zawody sumo i dzisiaj zagramy sobie w nowy wyścig.
Ready.
Zobaczymy, czy komukolwiek uda się go przejść.
Mhm.
Dawać ready, frajerze.
Tak, tak.
Ej, macie muzykę?
Kulkolwiek?
F cztery.
Ej, macie muzykę?
Nie.
Nie.
No
Ja też nie mam.
Wyłączona.
właśnie nie mamy.
Ja
A,
Dlaczego?
wyłączyłem.
głupota. Bo, bo
Dobra.
Ej, bez sensu teraz.
twórcy stwierdzili, że jeszcze nie, nie, do nowych trybów nie dodają muzyki.
Dobra, to lecimy.
Idź, jestem piersi.
Ale bez sens. Cie! Czu, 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 czu.
Rozpęd. Fu.
Czu, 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 czu,
O, powiem wam, że dalej jest
Ale,
żu, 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 żu.
fajnie.
Fu.
Fuck!
ale zakręciłem i spadłem.
Czu, czu, żu, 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 zie,
Dobra, jeszcze raz.
O ja pierdzielę.
ej, ale byłem na końcu już tej planszy. Bo to podobno jest trudne, bo widziałem wasze odcinki i mówiliście, że jest trudne.
E.
Nie no, to robisz tak, że
E.
Kłamaliśmy.
wy...
Tylko że to był zakręt, a ty pojechałeś prosto.
Ło!
O, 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 o.
Wystrzeliwujesz się w kosmos i lecisz. I tyle.
Grid.
Ja se jadę powolutku. Nie ma co się
Którym się
Be.
spieszyć.
strzela?
Nie, właśnie, to trzeba się spieszyć.
Ja, te, ja się śpieszę.
Pyk. Tu trzeba się śpieszyć, to jest najlepsza
Dobra, dobra,
O
metoda.
dobra, dobra.
kurde, nie! <laughs>
Haha!
Nie ma co się spieszyć jednak.
No nie.
Niebieska kuleczka wyleciała.
Eee.
Jest się co spieszyć, trzeba szybciej.
Ej, ale którym się skacze coś?
Fu.
Jak jest sterowanie?
Kurde.
Spacja.
No, z y, W A S D?
Spacja.
A co, nie
I
Normalnie,
wiedziałeś, że się skacze?
spacja. I koniec.
wsta wstad i spacja.
I nic więcej.
No.
No ewentualnie czasami trzeba pomyśleć, ale to w sumie ja
Cia!
Czasami jeszcze power-upy się używa.
słabo.
Wow!
Nie, nie wyhamowałem.
Nie! Ej!
O nie, ale schrzaniłem, tak daleko już byłem.
Ciężka jest ta gra.
I
I ta gra jest
Ej, jest tam problem?
spadłem na takim głupim.
ciężka jak cholera.
Dobra,
No to jest
Gra jest ciężka?
spokojnie.
niezbalansowana gra, co nie?
Niezbalansowana?
Totally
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 unbalanced.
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 A, hamuj!
Dokładnie.
Kuj!
O, jest, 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 jest!
Kurde.
Nie! Fuck.
Wyhamowałem, ale fart.
O nie.
<laughs>
Fu.
Oj, spadłem w takim głupim momencie.
Frajerze,
Czekajcie, bo
Lecę!
frajerze, Plago,
chwila tak.
Lecę!
jest!
Dobra.
No to teraz już szans nie macie, bo jestem już bardzo
Ja pierdzielę.
Co jest?
daleko.
Tam dalej jest tak głupio.
Skacz!
Nudno jest strasznie.
Kurde, nie, no po prostu nie.
Ja się rozleniwiłem i nie przeżyłem.
<laughs> Bo, bo to jest właśnie
Rozleniwiłem się, nie przeżył.
Jezus Maria, gdzie to ten?
No tak, bo leciałem tak powolutku, powolutku i
pozbawione.
Stój! Stój!
miałem za małą prędkość.
Stój! Stój!
Nie, nie, nie!
Stój!
Jezus Maria, to to...
Co tam się dzieje? Czy komuś komputer wypadł przez okno, czy mi się wydaje?
Dobra.
Mikrofon wypadł przez okno.
Dobra, jestem, jestem.
Diabełowi chyba. O, jest.
Co?
Jestem, drzwi zamknięte.
Ej, kurwa, ja się boję. O nie! Spadłem! Nie! Jakim cudem?
Ja
Ale to, ale...
Nie, nie, nie.
pierdzielę, no.
Ile ja mam pingu w ogóle?
To nie jest łatwe, to nie jest łatwa mapa,
<laughs>
trzydzieści siedem.
co nie?
Powinno być okej.
Kurde.
No. Dobra,
Dobra, trz-
Nie, co ja zrobiłem?
polecę troszkę, troszkę na skróty polecę.
Co to ma być?
Ła, dlaczego to mnie tak wypycha chamstwo?
Leć, mały.
O nie! No i skróty w ogóle się nie opłaciły.
Dobra. Dobra, idę, idę dłuższą drogą. Chcę zobaczyć drugą część mapy.
Dobra.
Pyk.
O kurde! Też poszedłem na skróty i byłem tam, gdzie skończyłem, ale niestety nie, nie udało mi się
O rany.
Pyk.
Okej, okej.
wyhamować.
Haha.
Hamuj, hamuj.
Siema Paweł, jestem.
Cześć, chciałeś mnie zepchnąć,
Jedziemy powoli, tu się nie ma co
Pyk.
widziałem to.
spieszyć.
Jest się spieszyć!
Tutaj.
Musicie się spieszyć, inaczej nie pyknie!
Nie, właśnie pyknęło.
Musicie się spieszyć!
Nie słuchaj tego dziada, mówię ci.
O nie, ścigają mnie kulki jakieś.
On, on odpadł, dlatego się cwaniaczy teraz.
Bierzcie się!
Mówi, wy też odpadnijcie.
Jak to odpadł?
Kto jest czerwonym?
Ja jestem czerwony, mówię, że
E,
O, cześć
kulki mnie
Admiros?
Admiros, doganiamy cię.
ścigają.
A to kiedy odpadasz?
Ujo.
Bierz Admirosa!
O nie, nie, nie!
No jak
Ile masz te
Eee.
spadniesz, to
żyć tutaj? Masz
Ja cię
od nowa zaczynasz, nie?
żyć?
kręcę!
To jest
Nie wierzę.
O to mi chodzi.
cholerna mapa.
Ej, kto jest tu na początku? Kto jest czerwony?
Ja jestem czerwonym kulkiem.
O, spadłeś?
Cześć Admiros, widzę, że...
Patrz, jak to się robi. Żegnaj! Patrz na to! Fuu, kosmos!
Nie, nie...
To ty nade mną przeleciał, przepraszam
Fuu. No ja przeleciałem!
O, o,
bardzo.
Bo jestem daleko
o, o.
Jak, jak, jak się dobrze rozpędzisz
bardzo.
Jedź, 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 mały.
i odbijesz się od jakiegoś kantu, to wtedy cię wystrzela w kosmos. Możesz pół mapy przelecieć.
Paweł, zaraz dojedziemy do mety.
Coś tak czuję chyba.
O!
Dobra, nie, nie spieszy.
Jestem na mecie!
Nie uda wam się.
Wow!
Jesteś na mecie?
O!
Żartujesz chyba.
No, dojechałem do mety.
Nie.
Panie Pawle, bardzo mi się to nie
Nie! O nie, nie,
Ty, ja też.
podoba.
nie! Nie, nie,
Tak.
Meta.
nie, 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 nie!
Stój! Stój!
Dobra, dobra, dobra,
Yeah!
Stój!
dobra, zaraz to rozegramy.
Różowa siła
Jest.
Jest!
działa.
Jest! Żyję! Żyję!
Kogo my tu mamy?
Żyję.
Proszę spektaktować.
O, jedna osoba jest do spektakowania tylko.
Tak? No to pewnie
To,
Ej, a czemu nie mogę
ja.
czyli tylko ja.
spektaktować już?
Prawy i lewy krzy- ten przycisk.
Albo ja. Jak wygląda ta
E, nie działa.
Kto to jest?
kulka, co spyta, to Jezio?
O kurde, nie!
Różowo-niebieski.
<laughs> Nie wierzę!
Ja jestem
Jestem
Niestety chyba już nie działa.
żółto-niebieski.
Ej, widzieliście,
No,
Spektaktowanie zepsuło się.
co ja zrobiłem?
żółto-niebieski, dobrze mówisz.
Ach,
Nic nie
Proszę.
co za
Różowo-niebieski!
widzieliśmy.
fail.
No.
Coś tu nie... No to ja jestem żółto-niebieski.
Ale dobrze ci idzie, widzę.
Ja jestem tylko czerwonym kur...
Taki ten.
O!
Dobrze kulasz tą kulę, nie?
Ja ogólnie...
Kurde, co ja zrobiłem?
Skok!
I po co mi to było?
Patrz, patrz, pa, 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 look at this, you see, you see?
Patrz, patrz, trickshot M L G. Myślałem, że wpadniesz między tamte.
You see, you see, man?
Nie spiesz się!
No.
Po co tak szybko?
Nie spiesz się.
O nie.
Hop.
Tak, teraz, skacz w tym momencie już,
Czekaj, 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 zrobię w ten sposób. Patrz. Psz, psz, psz.
Żyga, żyga, żyga.
uważaj, goni cię, szybko, szybko, szybko.
Ej, kogo wy teraz obserwujecie,
<laughs>
Co tam jest?
Diabeła?
Diabeła.
Nie, opa!
Nikogo innego niestety nie mogę obserwować, jak tylko diabeł.
Znaczy u mnie spektaktowanie się w ogóle zepsuło i nic
O kurde!
Ale...
nie widzę.
O kurde! Nie!
Pararos jak tam przeżyje.
Tak!
Nie!
Tak!
Bo to jest...
Ja to na prędkości.
No i dupa.
Hamuj! O, bo...
Giń!
jaki M L G to było?
I mam to od nowa przechodzić.
Nie! Pa, pa, pa!
Pół mapy.
No skacz, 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 jeszcze raz.
Pa, pa, pa! Pa, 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 pa!
Możesz w powietrzu skoczyć. O, brawo.
Ja powiem, powiem ci, to
O!
Teraz powolutku.
jest bardzo hardkorowa taka mapka.
Nie! Nie! Nie!
Nawet.
Nie, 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 nie!
A ja nie mogę już... A, już nie mogę spektować nikogo.
Nie, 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 nie.
Fajnie.
Ja też nie mogłem.
U, u, nice skok.
Do ilu jest limit czasu?
Do piętnastu.
Do... Aż ktoś wyłączy grę z skurwienia.
Serio? Do piętnastu?
Wow!
Ej, powiedz mi, jak tu jest daleko ten? Jak co to jest za skok potem?
Dobra, już przechodzę, stary.
Ojejku, później nie jest źle. Przeskakujesz trzy dziurki i skręcasz i tyle.
Nie, ja nie przejdę tego.
Serio? To ja już byłem za tymi dziurkami, kurwa, i spadłem, ale chamsko.
Nie, jeszcze, jeszcze ten. Takie trzy klocki są, takie cienkie.
No.
Kurde, wiecie co? Nie, nie, odrzucam tego pada.
No, skręcasz w prawo, jedziesz do góry i już jesteś na mecie. Bardzo. Później jest łatwo, tylko że trzeba się pospieszyć.
Nie! No jak to jest hardcore,
Tak.
Kurde.
najhardkorowsze, co można tylko zrobić?
Tak.
To jest nie do przejścia. Admiros, jesteś ze mną?
Co ty? To było lightowe.
No jestem z tobą.
Pa, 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 nie, nie!
Lajcik, lajcik.
Ej,
Light.
Dobra.
Spadłem!
naprawdę, to jest mega hardkorowa sprawa, ja wam powiem.
A to już była końcóweczka.
Ale o
No to chwila,
Pa, pa,
czym mówisz?
moment i przeszliśmy.
para.
Czekaj, daj przej- chodź przejdziemy to razem, co nie?
No dobra, chodź.
Dobra, ja to się spieszę. To jest jedno.
Tylko ja to bardzo wolno
Tak, tak?
Tu, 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 tu.
przechodzę, wiesz?
Ale to jest, ja tutaj aż nie, bo tu się aż nie chcę, bo tu tak jest strasznie, że się chce aż skrócić.
Cia! O, a. Nie.
Bardzo długa mapa to jest.
Bardzo długa mapa.
Ale diabeł, gdybyś zobaczył poprzednie mapy, jakie są fajne. <laughs> A
<laughs>
Byłbyś zaskoczony.
diabeł, wierz mi, że tu po prostu są mapki niezłe.
Tak, ta, ta mapa nie, nie, chyba nie jest dla mnie. Ja, ja nie lubię, wiesz, ja nie lubię e, chodzić takimi ścieżkami, które są już wyklepane, wiesz?
Mhm, przykro mi.
Wyklepane.
No i co? I to
Dlatego...
No.
przeszedłeś? Bladi, to przeszedłeś, co nie?
Tak, przyszedłem.
I dlatego spadam cały czas do wody.
I mówisz o tych, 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 tych.
W
Ja
Tych, tych.
klocuszkach?
wiem, co zrobię. Ciś tyś!
No.
Ja, kloc... ja klocuszków, ja w ogóle, no nie, nie wiem, co
Tyś, tyś.
Jezus Maria, to już było tragiczne.
tu zrobić w ogóle z tymi klocuszkami, to jest tragedia.
No co, no tak, o.
Ale to jest tak się męczysz po prostu.
Nie, no co ty, przy tych klocuszkach nie jest źle.
Oj chuj.
Nie, no fajnie.
Wskocz od razu na drugi i z drugiego od razu na ostatni. Spróbuj
Nie ma opcji,
Ja to
coś takiego.
nie robię tak.
przeskoczyłem trzy, przecież dwa razy możesz skoczyć, nie? Rozpędź się i hop, hop.
Dwa razy możesz skoczyć?
Jak dwa razy?
No dwa razy w powietrzu możesz skoczyć drugi raz przecież.
Co ty gadasz za głupoty? Co ty za głupoty?
Nie.
Kurde,
No serio,
Nie.
nie wierzę!
no.
No znowu to samo!
O co zakład? O co zakład, że możesz? Raz skaczesz i drugi raz w powietrzu klikasz spację i drugi raz się odbija.
Poczekaj. Ej,
Nie, nie
A
bez kitu możesz.
można.
dwa razy nie?
Możesz!
Pewnie, że mogę, przecież mam nagrane, kurde, chłopie,
Ale mi nie działa.
Możesz!
dwadzieścia siedem minut już jak to robiłem.
To dlaczego mi nie działa?
Może masz upośledzoną piłkę.
Nie no, a ja patrz, stoję na starcie. Skak, skok. Nie mogę.
Ale...
Jezus Maria, o papa!
Raz tylko skacze mi.
A mi dwa razy skacze.
Dziwne.
Ciśkaj
Też dwa.
A mi raz.
się cholera tego.
Może to od koloru piłki zależy.
To jest niebieską piłką.
Tak, różowa siła.
Ej, no bez jaj, mi tylko raz skacze.
Różowa siła tylko jedna jest.
Nie...
Nie przesadzajmy.
Hamuj! Jezus! Kto tak tą piłkę rozpędza? Ja nie rozumiem tego, stary.
Ej, no kurde, jakoś dziwnie, mi nie skacze podwójnie. Co jest grane? Ale głupota.
Nie skacze mi.
Mi skacze
Tu,
Skaczę ci, Bladi,
normalnie.
tu, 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 tu.
bo to jest tak, że to ty musisz zaliczyć.
Delikatnie tak.
To jest tak, że masz skok zwykły i później w powietrzu możesz jeszcze rak skoczyć.
Ło, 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 ło.
Jeszcze rak.
Ale nie skacze mi podwójnie drugi raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze rak możesz skoczyć, tak. <clears throat>
Rakowisko.
Ja pierdolę, przecież to była najmniejsza kurwa dziura na całej mapie. Ja w nią trafiłem akurat.
Jest!
Brawo.
Jest, już niedaleko. Hop, hop. Stój!
Ja jestem jedyną osobą, która tego nie przeszedła.
Jest. Ostatni zakręt bogów!
Nie, nie. Ja jeszcze nie przeszłem.
Że diabeł.
To już jest koniec?
Nie przeszły.
Ostatnia prosta? Powiedzcie, że to jest koniec.
Nie przesz...
Nie przeszły.
Nie przeszłem. Jedyna, jeszcze, jeszcze jedyna osoba, która nie przeszedła.
Przyszedła.
Przyszedłem!
On też, on też nie przeszedł.
Przyszedłem!
Nie martw się.
Przeszedłem to!
Ej, a masz spektakl... Nie, no kurde.
Nie wierzę. You are now spectating. L B M to switch player, L B M to previous player.
Yep.
Aha. Mogę, o, mogę Bladiego spektatować. I stąd podwójny skok zrobiłem, co nie da.
Miło.
Hyc, hyc.
Ale ja nie mam podwójnego skoku.
No to musisz radzić sobie pojedynczym.
To sobie radź,
O, i zawsze, kurde, takie coś mi zjadł.
Uważaj!
Uff.
Będzie jeszcze jedno.
Całe życie, całe życie wiatru w twarz, nie? Kurde, wszyscy mają podwójny skok, on nie ma.
No,
Bieda.
I tu już koniec.
masakra, co nie? Ja nie wiem, czemu gra mnie wys...
Tu już jest koniec.
Ej, żartuję, że to jest koniec.
Nie wierzę, kurwa!
Ostatnia prosta. I tam już
Przepraszam bardzo,
Ostatnia prosta, ostatnia
będzie koniec. Nic tu już nie ma. Tu już nic nie ma.
czemu ping, ping mi do tysiąca pięciuset skoczył?
prosta, nareszcie.
Ja już nie mogę cię obserwować.
I, i, i.
Ja już nikogo nie obserwuję.
Ja też
O,
Jest!
nie.
jest! Skończyło się.
Jest! Czwarte miejsce!
Ło.
Woohoo!
Uhu!
A ja u mnie nikt nie ma.
U mnie nikt nie ma ani
<clears throat> U mnie też nie...
<laughs>
U
pierwszego, ani...
Nie, ani
Paweł ma
mnie jest pusto, co nie?
pierwszego, ani
O, Fatal
U mnie
drugiego.
Error.
pusto.
pierwsze, Plaga ma drugie, Admiros trzecie!
Przegrałem.
Czyli wygrałem!
E, nie.
Jej!
Ja miałem Fatal Errora i mi wywaliło grę. Nie wiem, czy wiesz.
<laughs> Ej, to, ej, co?
<laughs> Zdarza się.
Ej, to co, diabeł, chcesz zobaczyć, jaka jest pierwsza mapa? No dobra, już tworzę.
Na pewno, to jest
Mam trzy tysiące
Dum, dururum,
świetna mapa, nie?
pingu, także...
dum, dum.
Także chcę zobaczyć, no dobra.
Dasz sobie radę.
Jest mi wszystko.
To zobaczysz sobie. Pokażemy diabłowi, jaka jest pierwsza mapa, bo widzę, że ma ochotę.
Ło!
Ej, coś mi się zgra, jakby zacięła.
Mi też.
Tak ci się wydaje.
Right.
Server list. I jest Bladeusze.
Ej, cicho, diabeła słyszycie?
No, słychać go tak. Poj, poj, poj.
<laughs> Oink,
Poj, poj, poj.
Eee.
oink, oink, oink.
To mi się muzyka włączyła.
O.
A.
Dobra.
Czuje mi się gra.
Uruchamiam teraz pierwszą mapkę, jaką kiedykolwiek graliśmy, jest super.
Dum, dum, dum.
Więc ucieszysz się, ucieszysz się diabełu, że można się tak zabawić.
Hmm.
Wiesz?
Chodź, dawaj, teraz załącz się.
Bladeusza dwa.
Świetne.
Tutaj przynajmniej jest muzyczka.
Dum, dum.
No nie? Oni to w jednych mapach dali muzykę, na drugich nie.
Mistrzu Kamaczu.
Bardzo
Tum, tum, tum,
O
dorobiona gierka.
tum, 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 tum.
nie.
Ja już to miałem opatentowane, więc ja to przejdę. <laughs> Tylko diabeł będzie miał problem. Dlatego
No z jego
Dobra.
proponuję na początku, proponuję na początku nic nie robić, tylko poczekać, jak zobaczymy, co diabeł zrobi.
pingiem to jest nie do wykonania.
Ja to nie mogę się dołączyć na przykład, także wiesz.
<laughs>
Bladeusze dwa.
Za dusze dwa.
Tak jest.
Dobra, jestem.
Walka tytanów.
No, chyba jakiś ekipa.
O, to jest ta mapa, o nie.
Szu. Tak, to jest ta mapa.
To robimy ją na szybko. <laughs>
Hm. Nie, nie, bo później spektat, spectate nie działa i się nudzisz. To, to nie.
Nie, nie, lepiej obserwować, lepiej obserwować, jak diabeł gra.
Nie, nie, nie. Tak, z pewnością masz rację. Obserwujmy.
Muzyka
Dobra.
Tylko diabeł musi oczywiście się do nas
gra.
Da, dobra, kto dołącza jeszcze?
dołączyć.
Patrzcie, jestem wiszącą kulką. Oj, spadłem.
To będzie, to będzie się nazywać odcinek Diabeł Piłkarz albo Diabeł Szkulu Kulków.
To było tak fajnie.
Diabeł
Kul, kul, kul.
Kulasz.
Kulka.
Diabeł to jest... Diabeł dwa tysiące pingu go nazwij,
Kulka diabełu.
Kulkarz.
bo diabeł nie może dołączyć.
Zostań kulkarzem.
Diabełu. Diabełu,
O, patrz, patrz, Bladi na mnie.
O! O!
słabełu.
O!
Gdzie,
Patrz, widzisz żółtą
Jest.
O!
kulkę?
O, jest!
Nie.
Jest!
gdzie żółta kulka?
Patrz, na środku jestem żółta kulka, no nie?
No.
I patrz, skaczę raz i drugi raz. Widziałeś?
Skaczę raz i raz. I koniec.
Patrz.
<laughs> A ja mam patrz, pyk, pyk.
Hop, hop.
Normalnie, dwa razy.
Ja też mam tylko. Skaczę. Patrz, napierdalam w spację.
Hop, hop.
E, to dobry jesteś, pa. To mamy troszkę
O, zobacz.
Czemu ja tylko jeden skok mam?
łatwiej od ciebie.
Pyk, pyk.
Nie lubię tego.
Nie, może to jest achievement trzeba mieć może do podwójnego
Pyk,
Nie wiem, ja mogę
skoku.
pyk.
dwa razy, co nie?
A mogę tylko raz.
Ja to jak się odbiję od ściany, to jeszcze trzeci raz mogę skoczyć.
No.
No, widzisz?
<laughs>
Ej, to bez sensu, że to jest dyskryminacja mnie.
Nieprawda.
No.
Dobra, F cztery dajcie. Jedziemy z tym.
O, dobra. A
O, F cztery? Proszę
To co,
diabeł już jest?
bardzo.
wszyscy są?
Nie, nie ma go.
A czemu diabeł wyszedł?
Był, ale diabła wypierdoliło, bo jego internet jest zrobiony z
Drewnowód.
kartonu.
Z kartonu.
O.
Chuj tam, z drewno to przynajmniej
Ej, no niewiarygodne.
O, już jest pięciu. To wróciłeś już?
by się dobrze, wiesz. Tylko wychodził.
Co?
Jestem.
Już o, już czterech.
Ale nic nie będę robić.
Wyrzuca go.
O, już nie jestem, już mnie wyjebało.
Czemu diabeł już wychodzisz?
A, no nie wiem, widzisz.
Ale oszustwo, że wy macie podwójny skok. Ja po prostu nie wiem, czemu, czemu twórcy mnie
Takie życie.
Dobra.
Bo ty jesteś taki dobry.
dyskryminują.
Chcieli ci jakoś utrudnić grę.
O.
No.
Tak było.
Na pewno tak było.
Niestety diabeł musi się odłączyć od rozgrywki,
Eee, nie tak się poprzeciągać.
No żartujesz chyba.
Bo jak mu nie działa, to co poradzi?
Dobra, ja sobie posłucham muzyczki.
Dobra, grzejemy temat.
Dobra, to grzejemy temat. Spró-
Będzie dobrze.
Dobrze.
Ale nie, to jest dyskryminacja, mi się wydaje w tym przypadku.
No, cześć Admiros, pomyślałeś o tym samym?
Patrz.
Dziękuję za
Tak.
Nie, to jestem ja.
zaproszenie. Cześć!
Nie.
Nie, grubasie, co ty zrobiłeś?
Żegnam się. Siema.
User left your channel.
Go!
Elo.
Co to miało być?
O kurde.
Jak to się robiło jakieś skróty fajne?
Ale...
Nie pamiętasz?
Nie pamiętam, zapomniało mi się trochę.
Ej. Nie, nie, co ty zrobiłeś?
Kurde.
Kurde.
O, nie, nie, nie działa ten mój skrót w ogóle, nie wiem.
Może naprawili?
Jakbym mógł się... Jakbym mógł się przynajmniej kilka razy odbijać, ale nie mogę! <laughs>
Przerąbane są te schody. Ja ich nienawidzę na przykład.
No nie? Też nie lubię tych schodów.
One są spoko, musisz się dobrze wybić.
No
Musi
Nie, no to jest, one są
wiem.
się dobrze wybić.
easy. Ogólnie rzecz biorąc, co nie?
No easy. Easy peasy lemon squeezy, jak to mówią.
Haha!
Rozpęd Boga.
Dobra, zakończymy to szybko w takim razie.
A.
Żegnaj, panie Pawle. Poczekaj, nie jesteś mi potrzebny, <laughs> haha.
Żegnaj! Haha!
O, przeskoczyłeś, tchórzu. No dobra.
Tchórzu.
Tak się chcemy bawić? Macie trochę łatwiej, że macie podwójny skok.
Tak jest.
No troszeczkę tak, nie? Ale, ale to nie jest jakieś duże ułatwienie.
No skądże?
Eee, nie! Nie poddam się, jestem pod schodami, przyczepiłem się i nie puszczę.
Uuu, uuu, padam!
Dobra, puszczam się, nie ma sensu.
Jezus!
Ja jestem na górze sobie, na spokojnie.
Mm.
Kurde, co to miało być? Żenujące! Co to ma być? Co za piłka? Nienawidzę cię, piłko!
To jest moja ulubiona mapa.
Nienawidzę schodów, co ty?
Piu. Super, to jest super zabawa na całego.
Wracaj tu.
O, super!
Dobra. O!
Motherfucker.
Wow, spadłem prawie.
Dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie, powolutku do
Ale fart.
Nie,
przodu.
Siema niebieski, co tam?
jak się idzie powolutku, to jest easy, co nie?
No.
Czemu powolutku?
Tak, mówisz?
Trzeba szybciutko przejść.
O proszę, już na wielkim finale jestem.
Nie, nie, nie pomyliłem się, pomyliłem się!
Haha, żegnaj
O nie! No i mnie
Ja
frajerze.
wywaliło.
pierdzielę. I tą drugą...
Wywaliło cię z gry?
Jak to?
Nie, wywaliło mnie na dół.
A, już się bałem.
Bardzo słabo.
Znaczy, powiem ci szczerze,
Dobra.
Bardzo słabo.
to jest...
O, nazywam to ostatni skok Bladeusza!
Ah. Come on.
Żu.
Motherfucker! I wygrałem. Haha.
Co? Jak on to zrobił?
No nieźle.
I to jeszcze na jednym skoku.
Zobaczmy jakieś reszcie.
Ah.
Admirosku, Guptasku.
Come on. Ej.
Widzę, że na kilka pięter chciałeś od nas wlecieć.
<laughs> No.
Masz farta, że macie podwójny skok i tak miałem trudniej.
No.
Uh, uh, uh.
Mm.
Dobra.
Ło, no gdzie mnie wystrzeliło? Co to ma być? Kurde!
Nie ma co się śpieszyć.
Admiros, po tych schodach wchodź, spokojnie.
Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy.
No, ciało ma lagi, więc nie martw się tym.
O, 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 nie, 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 nie.
Admirosku, i tak nie dasz rady, bo to jest końcówka najtrudniejsza.
O, dobra, dobra. Jezus.
Patrz na to!
Fu, fu.
No i...
Nie! Nie!
No kurde mol!
Darcie.
Mówiłem, mówiłem, że nie dasz rady.
Co to było?
Jezus.
Jaki się Sabeusz.
Ej, zwykłymi kulkami gram, a takie darcie mordy jest, że...
Pod... Ja nie wiem, <laughs> ja, ja nie wiem co.
Wiesz.
Admiros, po prostu ja bez, bez podwójnego skoku przeszedłem to.
Przepraszam.
No nie, no ża...
Nie, nie wierzę, po prostu nie wierzę w to.
Ja nic nie widzę.
<laughs> O
Tam nic nie widać, jak tam się kamerę.
W ogóle ta kulka się rozpędza w sekundę, a później hamuje godzinę.
<laughs>
To jest taka specjalna kulka dla
No bo to jest
Fuck, fuck, fuck,
prosów.
unbalans...
fuck, fuck! Come on!
Niezbalansowane to są kulki.
No, tu nic nie widać niestety.
No jak się do góry wchodzi, to już jest lipa, bo tam nie widać kompletnie.
Sami, sam nie widać.
Wszystko widać.
No.
No przejdź to.
Nieprawda?
Bardzo ładnie.
<laughs>
Jestem na górze.
Miażdży moją kulkę! Zostaw!
Ale śmiesznie, Paweł, to wyglądało.
<laughs> Jej! Jestem!
I tak, i, i tak nie przejdziesz teraz Plageusz, tak jak Admiros.
Ostatni etap teraz. Jak to nie?
To, że
Oj,
Popatrz.
masz po...
dobra, dobra.
Pa, pa.
Spokojnie, powolutku.
Pyk, pyk.
Cyk!
Ale to jest niesprawiedliwe, że masz podwójny skok.
Pyk. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ciężko było, ale się udało wreszcie.
No!
O!
Ja muszę, ja muszę skakać, ja muszę skakać po
Przez ten jeden błąd jestem trzeci.
O, nikt nie wygrał.
tych drobnych, a wy lecicie od razu wszystko. No dobra,
No.
Dobra.
tym akcentem kończymy, elo elo.
Elo, elo!
Trzymajcie się.
Żegna was Fatal Error! Elo, elo.